Serdecznie witam w kolejnym poranku z Biblią. Dzisiaj fragment Słowa Bożego z Ewangelii Świętego Marka, ósmego rozdziału, trzydziestego trzeciego wiersza. Potem przywołał do siebie tłum, oczywiście Pan Jezus Chrystus, razem ze swoimi uczniami i rzekł im: Jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z powodu mnie i Ewangelii, zachowa je. Co to znaczy zaprzeć się samego siebie dla Jezusa Chrystusa? Dzisiaj świat chce Chrystusa, ale innego, łatwego, wygodnego. Chrystusa bez krzyża. Chcemy nawet służyć Jezusowi Chrystusowi, ale nie chcemy się niczego dla Niego wyrzec. Ludziom bardzo trudno jest wyrzec się wygody, bogactwa, komfortu życia, nadmiernej troski o rzeczy materialne. Chcemy chrześcijaństwa łatwego, ale takiego chrześcijaństwa, prawdziwego chrześcijaństwa nie ma. Nie ma takiego Chrystusa, nie ma takiej łatwej Ewangelii. Krzyż, cierpienie oraz ofiara są drogą, są bramą do zmartwychwstania. Bez krzyża i ofiary Jezusa Chrystusa nie ma nic wielkiego w chrześcijaństwie i również w życiu. Dlatego przyjmijmy słowa Pana Jezusa Chrystusa i chciejmy je wiernie wypełniać. Zaprzeć się samego siebie w kontekście biblijnym, w kontekście przeczytanego na początku fragmentu Słowa Bożego oznacza zrezygnować z własnych interesów, z ambicji własnych i pragnień na rzecz Boga oraz służby bliźnim. Zaprzeć się samego siebie to ograniczenie egoistycznych potrzeb i skupienia się na tym, co jest ważniejsze. Jezus Chrystus powiedział: szukajcie najpierw Królestwa Bożego. Czy jesteś na to gotów? Czy to zdanie i polecenie naszego Zbawiciela jest dla ciebie możliwe do realizowania w codziennym życiu? Zaprzeczyć samemu sobie oznacza odrzucenie swojego egocentryzmu. To wcale nie oznacza wyłączenie się z życia. Nie możemy popadać w skrajność, lecz w mądrości Bożej zmieniajmy priorytety w swoim życiu. Stawiajmy służbę Bogu i ludziom na pierwszym miejscu. Zaprzeć się samego siebie to również zrezygnować z egoistycznych ambicji i dążeń, które prowadzą do grzechu i nieszczęścia.
Zaprzeć się samego siebie oznacza również podjęcie decyzji, że własne potrzeby nie są najważniejsze, ale że najważniejsza jest wierność Bogu i wypełnianie Jego woli. Zaprzeć się samego siebie zgodnie z Bożą wolą oznacza wzięcie swojego krzyża i oddanie się w ufności pod opiekę Pana Jezusa Chrystusa. Wybór przynależności do Chrystusa, a co z tym się wiąże wierne podążanie za Nim, jest zawsze wyborem osobistym każdego człowieka. Zaprzeć się samego siebie to również naśladować Jezusa Chrystusa. To oznacza nabranie dystansu wobec siebie oraz zwrócenie się w kierunku Chrystusa. Naśladowanie Jezusa Chrystusa prowadzi do podjęcia drogi razem z Nim. Ci, którzy zdystansują się wobec siebie i zdecydują się nawiązać relację z Jezusem, aby razem z Nim ruszyć w drogę, czeka prawdziwe zwycięstwo. Potwierdzenie znajdujemy, znajdujemy w Ewangelii Mateusza, kochani. szesnasty rozdział, dwudziesty piąty wiersz. I czytamy tu: bo kto by chciał życie swoje zachować, utraci je. A kto by utracił życie swoje dla mnie, odnajdzie je. Jezus Chrystus wzywa nas do samozaparcia się siebie. To prawda, lecz powinniśmy zrozumieć, że nie nawołuje nas do nienawiści i odrzucenia samych siebie. Wytrwale życie w samozaparciu, dźwiganiu swojego krzyża i naśladowaniu Mistrza jest dowodem naszej wiary w Syna Bożego, który nas umiłował i wydał samego siebie za nas. Jezus Chrystus ostrzega nas również przed odrzuceniem Jego polecenia. Ale kto się mnie zaprze, mówi Pan Jezus Chrystus, przed ludźmi, tego zaprę się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. Pozostając wciąż wiernymi Bogu, nawet w tych trudnych chwilach i niepewnych, niepokojących czasach, chwytajmy się w zaufaniu obietnic naszego Pana. Zaufanie i wierność, posłuszeństwo i wytrwałość na naszej duchowej i życiowej drodze poprowadzą nas do doskonałości i zbawienia. Warto zatem zatrzymać się na chwilę i zresetować swoje życie i spojrzeć, jak dzisiaj wygląda nasza Relacja z Bogiem. Warto na podstawie słów Pana Jezusa podjąć trud kroczenia za Nim bez żadnego narzekania i żadnego kompromisu z grzechem. Oto pełne błogosławieństwo, w którym mają udział wierni naśladowcy swojego Mistrza Jezusa Chrystusa. List świętego Pawła do Rzymian, szósty rozdział i dwudziesty trzeci wiersz. I tym fragmentem zakończymy dzisiejsze spotkanie z Biblią. Albowiem zapłatą za grzech jest śmierć, ale darem z łaski Bożej jest żywot wieczny w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Amen.